Siemanko, dzisiaj wam zaprezentuję na szybko, jak e, zmienić sobie nick w Valorancie. Wchodzimy na stronę riot games kropka com, logujemy się na stronie, e, przepraszam, cofamy, wybieramy najpierw Valorant, logujemy się od razu na stronie, zaloguj się. Po zalogowaniu w prawym górnym rogu e, klikacie swój nick, ustawienia, podajecie jeszcze raz hasło dla potwierdzenia. Gdy już nam to wszystko wyskoczy, klikamy sobie e, Riot I D, lecz ja nie mogę go zmienić, bo go zmieniałem niecałe trzydzieści dni temu. Tutaj wpisujecie swój nick, swój tag, jaki chcemy, klikacie zapis zmiany i to wszystko. Dzięki.